Co to, pciu? Czekasz? Nagrodę? Tak? Chodź. Tak, nagroda. Tak, misiu. Tak, misiaku. No. Tak? Jeszcze? Jeszcze? No jeszcze byciu, taki byciu. Co tam pancia ma? Co tam pancia ma? <laughs> Co tam jest? Tu? Tu? Co tu? <gasps> Popatrz. Masz. Masz. Idziemy? Chodź, idziemy. Chodź, Fafik, chodź. Jeszcze jeść? Gdzie jest jedzonko? Szukaj. Gdzie jest jedzonko? No gdzie? Tu pancia ma? Masz.